Hej, siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Zeszły tydzień był gorący względem World of Warcraft, ponieważ na Gamescomie został ogłoszony kolejny dodatek do World Soul Sagi, jakim jest Midnight. To, co się pojawiło, omówiłem w jednym z moich filmów, na który serdecznie was zapraszam, jednak na dzisiejszej tygodniówce również wspomnę o wszystkim, co zostało zapowiedziane, lecz w nieco skróconej formie. Ogólnie według ankiety na moim kanale, gdzie zapytałem was, jak jesteście nastawieni na najnowszy dodatek, to 40% z was zaznaczyło, że no mogło być ogólnie lepiej. Drugą najczęściej wybieraną opcją jest ocena zapowiedzi 3 na 4, co overall okazuje się, że nie wyglądało to tak źle. Niestety jednak całe przedstawienie nowości odnośnie Midnight leżało pod kątem technicznym, jednak nie będziemy o tym tutaj rozmawiać, a będziemy tutaj poruszać tematy o nowościach dotyczące z nadchodzącego dodatku. I tu na samym początku chciałbym zahaczyć o cinematic zapowiadający dodatek. Ogólnie nie wygląda on źle, ale odbiega nieco od dawnej stylistyki WoWa, jednak to, co chciałem powiedzieć, to że w momencie, gdy Lady Liadrin udało się wybłagać światłość o pomoc, wiele osób spekulowało, że armia, która się pojawiła, to wojownicy z Królestwa Arathi. Na Gamescomie jednak od razu zostało to zdementowane i potwierdzone, że to byli żołnierze z Army of the Light. Przechodząc do nowinek odnośnie dodatku Midnight, to pojawią się cztery nowe krainy. Jedną z nich jest zrewampowane Eversong Woods oraz Ghostlands połączone w Quel'thalas, zawierające nowy player hub w postaci odnowionego miasta Silvermoon. Kolejną krainą jest przerobiony dungeon, czyli Zul'Aman, królestwo trolli Amani, które przy okazji otrzymają nowy model. Trzecią krainą jest Voidstorm, siedziba Voidu oraz samej Xal'atath, a czwartą Harandar, podziemna kraina, w której spotykamy Haranirów, która będzie nową grywalną rasą. Jest to nowa rasa, która pojawiła się w jeszcze obecnym dodatku The War Within i będziemy mogli nią grać po stronie Hordy oraz Alliance. A klasy, jakimi będziemy mogli zagrać tą rasą, to te, które macie wyświetlone teraz na materiale. Nie wiadomo jeszcze, od którego levela będziemy startować tą rasą, ale wiadomo jest to, że żeby nią zagrać, trzeba będzie ją wpierw odblokować. Tak samo jak to było w przypadku Earthen Dwarfów. Blizzard wyjawił pewne racjalowe umiejętności nowej rasy, jakim jest skill, który będzie leczył naszych sojuszników oraz zadawał obrażenia naszym oponentom. Rasa ta będzie miała zwiększonego kryta do leczenia oraz zadawania obrażeń oraz najważniejsze to coś na wzór skilla Dark Iron Dwarfów, czyli Mole Machine. Haranirzy będą mogli się przenieść w dowolne miejsce za pomocą korzeni World Tree, które rozchodzą się po całym Azeroth. Więcej jednak opowiem w innym materiale o tej rasie. Dodatkowo przecieki sprzed kilku tygodni dotyczące trzeciego speka dla Demon Huntera okazały się prawdą. I trzecią nową specjalizacją dla Demon Huntera jest Devourer, którym będziemy posługiwać się mocami Voidu. Będzie to spek pod DPS bijący się w hybrydowym stylu, czyli trochę melee i trochę range, jednak bardziej będzie to porównywalny combat do stylu walki Evokera. Główny zamysł tego speka będzie polegał na utrzymywaniu swojego Resource Power jak najdłużej. Naszym Resource Power w tym speku będą bodajże dusze, które zbieramy. Im dłużej będziemy w tej formie, tym więcej będziemy zadawać obrażeń.
Z okazji nowej specjalizacji Demon Hunterzy będą mieli nowe drzewko Hero Talentów pod nazwą Annihilator. Będzie ono bazować na przywoływaniu Voidowych lub meteorów Fel. Voidowe meteory będą w przypadku Speka Devourer, a Fel meteory w przypadku specjalizacji Vengeance. W tankowej specjalizacji Demon Hunterów pojawi się także zmiana, że do wyboru będziecie mieli teraz Hero Talenty Annihilator oraz Aldrachi Reaver. Nie będziecie mogli już pójść w Hero Talenty Fel Scarred tankiem DH-em. Oprócz Voidowego speka, to Demon Hunterem będą mogły też się stać Void Elfy, mniej więcej w okolicach prepatcha. W pierwszym patchu dodatku Midnight otrzymamy nie jeden raid, a aż trzy. W rajdzie The Void Spire najeżdżamy na siedzibę Xal'atath i będzie to sześciobossowy raid. The Dream Rift to raid z jednym bossem, a March on Quel'Danas będzie miał tylko dwa bossy. Widziałem jak zwykle sporą ilość krytyki wobec tych rajdów, że po co takie rozbijać, skoro i tak wychodzi na to, że mamy 9 bossów na patch. No i według mnie jest to zmiana jak najbardziej na plus, ponieważ zmienia się troszeczkę design tych bossów. Przede wszystkim to załóżmy też, że z czwartego bossa na takim Void Spire będzie leciał dla was bisowy przedmiot i będziecie musieli się przepchać przez wcześniejsze trzy bossy. A tu nagle się okazuje, że item z rajdu, gdzie jest tylko jeden boss, będzie porównywalnie taki sam albo i nawet lepszy. Więc teraz pomyślcie na logikę. Wolicie się przebijać do czwartego bossa na rajdzie bez gwarancji na drop itemu przez godzinę? Czy może jednobossowy rajd, który będzie szybszy do zrobienia, zaoszczędzi wasz czas na farmienie itemu z tamtego rajdu? Jak dla mnie zmiana ogólnie na plus. Mało tego, uważam, że jest to po prostu zdrowsze dla nas, że zamiast siedzieć w jednym rajdzie przez kilka miesięcy, macie do wyboru tak naprawdę trzy. Jeszcze a propos rajdów, to Void Spire będzie udostępniony chyba jako pierwszy, March of Quel'Danas pojawi się 2 lub 3 tygodnie po Void Spire, który będzie nieco trudniejszy, no i jednobossowy rajd, jakim jest The Dream Rift, pojawi się również jakoś w połowie, choć tu nie ma do końca pewności. Wiadomo jest jednak to, że będzie ono wypośrodkowane względem rajdu Void Spire, jeżeli chodzi o poziom trudności. Będąc dalej przy rzeczach PvE, to pojawi się standardowo 8 nowych dungeonów, których nazwy możecie zauważyć na materiale. 4 z nich będą dostępne w trakcie levelowania i pewnie kiedyś pojawią się w drugim sezonie dodatku Midnight. A pozostałe 4, które są na max level po prawej stronie, najprawdopodobniej pojawią się już w pierwszym sezonie. Tak, od razu już teraz chciałbym zapowiedzieć, że pojawią się do nich poradniki. Odnośnie delwów to ich pojawi się aż 10, z czego część z nich będzie na powierzchni ziemi, gdzie będzie można korzystać z mountów. A naszym nowym kompanem na delwach będzie Valera. Jak już mówiłem na samym początku filmu, to dostaniemy nowe krainy oraz nowy player hub w postaci Silvermoon City, które jest przeogromne i przepięknie wykonane. Jednak tu bardziej chciałem wspomnieć, że mimo iż będzie to miasto dla obydwu frakcji, to jednak pojawią się pewne miejsca tylko i wyłącznie dla graczy z Hordy. Takich miejsc dla Hordy w sumie będzie więcej. Zapowiedziany został także nowy system, który ożywi nieco aktywności w otwartym świecie, a system ten nazywa się Prey. Będzie to działać na zasadzie mobów, jak to było w przypadku The Maw na maksymalnie wbitym oko Jailera. Jednak nie nastawiajcie się od razu negatywnie przez to porównanie. Co jakiś czas będzie się pojawiał mob, który będzie usiłował nas zabić, gdyż po prostu na nas poluje. Albo to my będziemy polować na te moby, ponieważ my również bierzemy czynny udział w polowaniach. Ponieważ na tym polega system Prey.
Nie jest to na tyle irytujące jak to, co było w The Maw, ponieważ tu za pokonanie takiego moba będziemy dostawać różnego rodzaju nagrody w postaci mountów, przedmiotów kosmetycznych czy nawet mebli do player housingu, do którego przejdę za chwilę. System Prey będziemy mogli aktywować u specjalnego NPC-a w Silvermoon City poprzez podpisanie kontraktu, które będzie miało trzy poziomy trudności: Normal, Hard oraz Nightmare. Im wyższy poziom trudności, tym cięższych napotkamy przeciwników. Jednak wraz z poziomem trudności będzie wzrastać wartość zdobytych nagród. System Prey będzie się nawet zaliczać do zapełniania Great Vaulta w zakładce World Activity, co będzie kolejnym nowym sposobem na ubieranie postaci. Przechodząc do player housingu, o którym przed chwilą wspomniałem, to będzie to naprawdę porządnie rozwinięte. Mnóstwo dekoracji, mnóstwo kustomizacji i jeszcze więcej możliwości do umeblowania naszego domu. Player Housing pojawi się jeszcze w trakcie dodatku The War Within, a dokładniej to w patchu 11.2.7, jednak będzie on wtedy dostępny tylko i wyłącznie w postaci Early Accessu. Więc jeżeli kupiliście już dodatek Midnight, nawet tą najtańszą wersję, to będziecie mogli już się tam urządzać. Jeżeli jednak nie macie jeszcze wykupionego dodatku, to niestety, ale będziecie musieli zaczekać z postawieniem swojej stopy, łapy albo kopyta w swoim domu dopiero w dodatku Midnight. W nadchodzącym dodatku pojawi się zmiana do levelowania, która ma na celu wprowadzić nas od razu w fabułę World Soul Sagi. Wszystko zaczyna się od Dragonflightów i to właśnie tutaj będziemy mogli ekspresowo przelecieć przez najważniejsze wydarzenia, uwzględniając w tym tryb Story Mode do wszystkich Dragonflightowych rajdów. Jednak pojawi się także możliwość levelowania naszej postaci przez content, który pojawił się w dodatku The War Within. Mam na myśli tu bardziej expienie w Arathi Highlands, w którym odbywała się kampania patcha 11.1.7 Legacy of Arathor. Nie wiem, czy to będzie dokładnie to samo, czy po prostu pojawią się tam inne questy do zrobienia, żeby nadgonić fabułę. Tu Blizzard nie zdradził zbyt wielu szczegółów, jednak jak to sam określił, ma to być starting experience, który ma wprowadzić powracających graczy do obecnego kontentu. W tym wszystkim będzie nam pomagać Thrall, gdy gramy postacią z Hordy, oraz Jaina w przypadku expienia postaci z Alliance. Te dwie ikoniczne postacie będą nam także towarzyszyć na Exile's Reach. Expienie w Arathi Highlands będzie też opcjonalne, a nie narzucone nam z góry. Jak jesteśmy przy levelowaniu, to oczywiście w dodatku Midnight zostanie zwiększony level cap do poziomu 90. Ponoć ma się nie pojawić zbyt wiele zmian klasowych poza nowym połączeniem hero talentów u Demon Hunterów oraz dodania czwartej ścieżki do wszystkich hero talentów, jednak zastanawia was pewnie, co z naszymi talentami, gdy będziemy wbijać levele. Co z tymi dodatkowymi punktami w naszych drzewkach talentów? Otóż trzy z nich będzie można wykorzystać w klasowym drzewku, kolejne trzy w nowej ścieżce hero talentów, a pozostałe cztery będą do wykorzystania w drzewku specjalizacyjnym, w którym zostanie dodany tak zwany talent Apex. Z tego co rozumiem, to talenty Apex mają być dodatkowym wyborem, które będą miały na celu wzmocnić jedną z naszych głównych umiejętności. Będzie można ten talent ulepszyć 4 razy, gdzie za każdym razem będzie coraz mocniej wzmacniał naszego głównego skilla w zauważalnym stopniu.
Możecie jednak nie ulepszać tego apexowego talentu, a po prostu wydać te punkty w inne, bardziej potrzebne wybory według was. Aczkolwiek Blizzard będzie raczej dążył do tego, żeby te talenty Apex były głównym spenderem dodatkowych punktów. Jeszcze co do rozwoju naszej postaci, to pojawi się squish naszych itemów, obrażeń oraz statystyk. Jeżeli macie więc na przykład 700 item level, to w prepatchu dodatku Midnight zostanie on zredukowany do setnego item levela. Wrócimy ponownie do zadawania obrażeń w setkach oraz tysiącach, a nie kilkunastu milionów, tak jak jest to teraz. Miejmy nadzieję, że ten squish nie rozwali skalowania legacy contentu, choć wiadomo, jak to się skończy. Warto jednak jest mieć nadzieję, że jednak się nauczyli na swoich błędach i to skalowanie będzie w miarę okej zrobione. Blizzard od ostatnich kilku lat bardzo mocno rozwija sekcję Quality of Life, usprawniając nasze UI, wprowadzając nowe systemy. I na tegorocznym Gamescomie zostało zapowiedziane, że ponad po 20 latach gry pojawi się oficjalny Damage Meter do gry. Będzie można śledzić wiele rzeczy naraz, jak damage done, healing done, interrupty, no i pewnie wiele więcej podobnych rzeczy, które dziś ma nam do zaoferowania addon Details. Oprócz blizzardowego licznika zadawania damage'a chcą polepszyć widoczność debuffów na naszych targetach, czyli zmienią troszeczkę nameplate'y. Na dungeonach oraz raidach będziemy mogli wreszcie zobaczyć sekwencję skilli, które będzie kastował boss, co oznacza, że jest to krok do przodu ze zwalczaniem addonów typu DBM. Pojawi się także zmiana do transmogryfikacji, która jak widać na załączonym obrazku jest kolosalna. Okienko do transmogów wygląda nie do poznania i pojawi się wiele nowych możliwości. Będziemy mogli ustawić nasz transmog, żeby zmieniał się w zależności od miejsca, w którym się znajdujemy, od stylu poruszania się, od specjalizacji, profesji czy nawet naszej formy. Gdzie ta opcja będzie dotyczyć głównie worgenów oraz bodajże draktyrów, ras, które mogą zmienić swoją humanoidalną formę na inną. Czy Blizzard więc bierze się za naprawę transmogów na draktyrach? Miejmy nadzieję, że tak. Pamiętacie, jak jeszcze przed chwilą mówiłem o squishu itemów oraz ogólnych statystyk? Jeżeli nie, to źle, więc weźcie jakąś pigułkę na pamięć, ale tu chciałbym teraz wspomnieć, że oprócz squishu naszych postaci, to być może szykuje się squish golda. Ponieważ na załączonym obrazku, jeżeli jesteście spostrzegawczy, widzimy nowe UI transmogryfikacji i dodatkowo możemy zauważyć pewną zmianę w silverze oraz koprze. Te dwie waluty zawsze miały swój limit do 99, a tu widzimy, że silvera jest prawie 700, a kopra ponad 500. Czy Blizzard szykuje zmiany w goldzie? A może jest to zwykłe niedopatrzenie z ich strony i zwykły błąd? Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Spośród wszystkich wywiadów, które już omówiłem w większym lub mniejszym skrócie, to Blizzard wspomniał jeszcze o usprawnieniu szukania ludzi na Mythic Plusy czy też rajdy. W Midnight ma się pojawić opcja, która pozwoli nam na opisanie naszych intencji na przykład wobec klucza. Czy chcecie ukończyć je w czasie na plus 3, plus 2, a może zależy wam tylko na weekly. Ma to być możliwe do wyfiltrowania, jednak więcej szczegółów jeszcze nie znamy. Kolejną rzeczą, której warto poświęcić uwagę, jest wywiad z Marią Hamilton oraz Ionem Hazzikostas. Tu tak pokrótce z najciekawszych rzeczy. Sezonu czwartego The War Within na pewno nie będzie. Oraz w dodatku Midnight być może powróci Sylvanas. W pewnym sensie.
Nie zdradzili nam większych szczegółów, czy to będzie znowu coś w postaci retrospekcji, czy jakiejś próby skomunikowania się z nią, czy może faktycznie Sylvanas do nas powróci. Jednak oprócz niej ma się pojawić więcej Thralla oraz wielu innych ważnych osobistości z uniwersum Warcrafta. Z rzeczy PvP ma się pojawić nowy Epic Battleground 40 na 40 oraz Comp Stomp, który był w formie Brawlu PvP, będzie trybem dostępnym teraz cały czas. I ogólnie wydaje mi się, że omówiłem już wszystkie najważniejsze rzeczy z Gamescomu, jak i z wywiadów. Więc dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych wszystkich nowościach. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że gdy pojawi się więcej informacji o nowym dodatku i przede wszystkim gdy dostanę dostęp do bety, do której wy również już możecie się zapisywać, ponieważ ruszyły już oficjalne zapisy, to na moim kanale pojawi się więcej informacji z dodatku Midnight, więc koniecznie zostawcie suba z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. Będąc dalej przy temacie najnowszego dodatku, to nie wiadomo jeszcze, kiedy mają ruszyć testy alfa, jednak jak to zapowiedział Blizzard, za parę tygodni. Blizzard zapowiedział też, że chcieliby wypuścić dodatek Midnight do 30 czerwca 2026 roku, więc albo się wyrobią do tego czasu, albo może uda im się wypuścić nowy dodatek nieco przed podanym terminem. Tak samo było w przypadku poprzednich dodatków, które miały swój deadline do końca roku, a były ostatecznie wypuszczane ponad miesiąc wcześniej. Obecny dodatek to już chyba w ogóle był wypuszczony ponad 3 miesiące przed deadline'em. Zejdźmy jednak na ziemię i przejdźmy do rzeczy, które dzieją się teraz, bo dokopano się do zajebiście wyglądających transmogów, które będą do zdobycia z Legionu Remix. Jeden z nich będzie za zrobienie całej kampanii w trakcie trwania tego eventu, drugi za zrobienie 100 World Questów, trzeci za zrobienie wszystkich rajdów na poziomie Mythic, a czwarty za ukończenie dungeonu Mythic Plus na poziomie co najmniej 25. Oprócz tych nowych transmogów to dokopano się do kolejnych nowych przedmiotów kosmetycznych z tego eventu, jak Polearm, Mace'y w motywie Draenoru, Mace'y Felfire, Mace'y Draenei, Two-Handed Swordy, One-Handed Swordy oraz kołczany, zakładam, że na slot peleryny. W zeszłym tygodniu informowałem was o nowym rekolorze Mounta, który był za Portal Passa dodatku The Burning Crusade Classic. Spekulowano wtedy o pierwszych zapowiedziach Warlords of Draenor Classic, jednak na szczęście to nie to, ponieważ teraz dokopano się do zabawki w formie małego egzodaru na retailu, który będzie za nami podążał. A będzie on za nową promocję, gdy pojawi się The Burning Crusade Classic Classic, czyli TBC na serwerach Anniversary. Nie mogę się już doczekać 10. edycji TBC Classic z 10. rekolorem tego samego mounta. Jeżeli chodzi o inne wersje gry, to na Mists of Pandaria Classic vendorzy PvP zostali przeniesieni w nowe miejsce, a dokładniej to do Gate of the Setting Sun. Po jednej stronie znajdziecie vendorów dla Alliance, a po drugiej dla Hordy. Macie więc bardzo blisko do siebie, żeby porobić jakieś World PvP. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. Brawl PvP w tym tygodniu to Temple of Kotmogu. Rozpocznie się weekly event na bonusowe Battlegroundy.
Dziś albo wczoraj, nie wiem, kiedy dokładnie to oglądacie, no ale ogólnie teraz we wtorek rozpoczął się event Eastern Kingdoms Cup, gdzie na kontynencie Eastern Kingdoms możecie brać udział w skyridingowych wyścigach, zdobywając walutę Riders of Azeroth Badge, za którą możecie kupić przedmioty kosmetyczne oraz opcje kustomizacji do waszych smoków z Dragonflightów. Event ten potrwa do 8 września. Już jutro otwarte zostanie ostatnie skrzydło do rajdu Manaforge Omega na poziomie LFR. Skrzydło to będzie zawierać dwa ostatnie bossy, czyli Salhadar oraz Dimensius. Jutro odblokowana zostanie możliwość ulepszenia artefaktowego cloaka na maksymalny item level, a afiksami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Voidbound, Tyrannical oraz Fortified. A od 12 poziomu klucza afiks Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Orta w krainie Azj-Kahet, The Gobfather w krainie Undermine oraz Reshanor na K'aresh. Pamiętajcie o sierpniowym trading poście, ponieważ macie ostatni tydzień na zdobycie z niego nagród. Nie zapomnijcie także o odebraniu nagród z Great Vaulta oraz jutro zostanie dodany kolejny ładunek do Catalysta w celu przerobienia itemu na setówkę. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!